Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Podlacki. Rozpoczynamy powoli program Zamknięcie GPW. Bardzo proszę o potwierdzenie na czacie, czy wszystko w porządku z dźwiękiem i z obrazem i powoli będziemy zaczynać. Ja już przed programem spoglądałem na czat. Tutaj pan Krzysztof prosił o rozpoczęcie od analizy WIG-20. Pan Grzegorz tutaj wspomina, że dziś podczas otwarcia GPW wspominałem o szansie na przebicie poziomu 1600 punktów. Tak jest, tak też mówiłem, natomiast szczerze mówiąc nie spodziewałem się, że to stanie się już dzisiaj podczas sesji, no bo patrząc tylko i wyłącznie z punktu widzenia gdzieś tam cyferek, no to dziś potrzebowaliśmy bardzo dynamicznego wzrostu tak naprawdę, żeby ten pułap 1600 punktów na WIG-20 pokonać, jednak jak widzimy, tak się stało. WIG20 w tej chwili o godzinie 16:46, kilkadziesiąt sekund po godzinie 16:46 w sumie, zyskuje 4,6%, jest na poziomie 1628-29 punktów mniej więcej. No i jesteśmy raptem kilka punktów poniżej szczytu z dzisiejszej sesji na WIG-20. Patrząc na komponenty, tutaj również zdecydowanie dominuje kolor zielony, choć co ciekawe, mimo że pojawiają się komponenty, których zmiana w stosunku do kursu odniesienia jest dwucyfrowa, mam tutaj na myśli LPP, Alior Bank, a także JSW, tutaj wzrosty kilkunastoprocentowe. W przypadku choćby Allegro czy Dino Polska obserwujemy spadki na wartości, są to spadki w okolicach 1%. No i dziś właściwie podczas całej sesji walory Allegro traciły na wartości, może wyłączając już to nieco lepsze otwarcie, natomiast już w drugiej części był to spadek, choć oczywiście spadek na poziomie 0,5% w żadnym stopniu nie wpływa gdzieś tam negatywnie w krótkim terminie na postrzeganie walorów niedawnego debiutanta. Zwiększa się nieco skala spadków na Dino Polska, w tej chwili jest to minus 1,2%, ale szczerze mówiąc wydaje mi się, że chyba lepiej więcej powiedzieć o tych spółkach, które zyskują na wartości. Dziś wszak bardzo mocna sesja, jak wspominałem już, wzrosty na WIG-20 blisko 5%, kontrakty są aż 5,4% na plusie. Patrząc na mniejsze indeksy zrzeszające spółki z nieco mniejszą kapitalizacją, tutaj obserwujemy nieznacznie mniejsze wzrosty, choćby w przypadku mWIG 40 wzrosty na poziomie 3,3%, w przypadku sWIG 80 wzrost tutaj raptem 1,2%, a giełda New Connect Index, New Connect Index jest w tej chwili 2,9% na plusie. Wspomniałem już o spółkach, które zyskują najwięcej w gronie komponentów WIG-20.
Natomiast trzeba też oczywiście powiedzieć choćby o walorach PKN Orlen. Te zyskują blisko 10%. Ja szczerze mówiąc nie pamiętam, kiedy ostatnio na walorach PKN Orlen obserwowaliśmy tak wysokie wzrosty. KGHM ponad 8% na plusie. Świetnie radzą sobie również spółki energetyczne, choćby PGE 7% na plusie. No i też bardzo ważny sygnał, mianowicie CD Projekt, walory CD Projekt, mimo że w trakcie już tych dynamicznych wzrostów z wcześniejszych godzin sesji w gronie innych komponentów CD Projekt nie radził sobie aż tak dobrze. Obserwowaliśmy 1-2% wzrosty, natomiast udało się dziś również na walorach CD Projektu wybić z poziomu oporu, wybić poziom 350 zł. W tej chwili jesteśmy w okolicach sesyjnego szczytu, w okolicach 364 zł, co stanowi o wzroście przekraczającym nieznacznie 6%. Bardzo dużo komentarzy. Pozwolicie Państwo, że może po kolei spojrzę, jak to wygląda. Tutaj komentarz dotyczący dzisiejszego wzrostu na WIG-20. Zapytanie, czy jutro będzie kontynuacja. No, dużo będzie też zależeć od wyniku wyborów w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście na oficjalne wyniki wyborów prezydenckich będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, bo tutaj jakby wchodzi też do analizy tak naprawdę czynnik ten zewnętrzny, czynnik pandemii, ale dodatkowo obecny prezydent Trump zapowiedział, że w przypadku bardzo bliskich wyników, w przypadku gdy Joe Biden będzie zwycięzcą, przynajmniej w przypadku tych wyników szacunkowych, będzie również odnosił się obecny prezydent właśnie do sądów, gdzie będą te wyniki jeszcze weryfikowane, sprawdzane, dlatego na ostateczne wyniki możemy poczekać nawet miesiąc, natomiast wszystko może przybrać inną postać rzeczy, inny przebieg wydarzeń w momencie, gdy ta różnica będzie na tyle duża, że ciężko będzie szukać jakichś tak naprawdę gdzieś tam impulsów, czy próbować w jakiś różny sposób zmienić nieco wynik właśnie tych wyborów prezydenckich, więc jutro rano najprawdopodobniej już będziemy mieć do czynienia z wstępnymi szacunkowymi wynikami. Zobaczymy, jak one wpłyną na rynki finansowe. Wszystko wskazuje na to, że jest gdzieś tam spora szansa moim zdaniem na nieznaczną korektę jutro, bo jednak obserwujemy bardzo dynamiczne wzrosty dzisiaj, ale też zobaczymy, jak będzie wyglądać sytuacja na zamknięciu, bo do tej pory w momencie, gdy choćby na WIG-20 obserwowaliśmy tak wysokie wzrosty, to często było tak, że w końcówce sesji część z tych wzrostów została oddawana, no i na kolejnej sesji obserwowaliśmy korektę też, choćby pamiętamy tę sesję sprzed bodajże 2 bądź 3 tygodni, kiedy walory w ciągu jednej sesji zyskiwały też w okolicach 4%, następnie przez kilka sesji oddawały te zyski, by później jeszcze przejść na minus, ale o tym już może Państwu teraz wspomnę, bo chciałbym pokazać wykres WIG-20.
Na początek dzisiejsza sesja, wykres potwierdzający to, co powiedziałem, czyli fakt, że właściwie przez całą sesję nie mieliśmy do czynienia z jakąś głębszą korektą w tym dynamicznym ruchu wzrostowym. Właściwie każdy kwadrans przynosił wyższy poziom na WIG-u 20. Startowaliśmy przecież z okolic 1556 punktów. No i dzisiaj luka na otwarciu, luka co prawda bardzo mizernie wyglądająca wręcz powiedziałbym na wykresie, a był to wzrost przecież o blisko 1%, natomiast no, ta skala wzrostu w okolicach 5% gdzieś tam sprawia, że 1% wzrost jest tak niewidoczny na wykresie pokazującym dzisiejszą sesję na WIG-u 20. Natomiast chciałbym Państwu pokazać jeszcze na wykresie rocznym, weźmy sobie tutaj, chciałem Państwu pokazać świecę, jeżeli chodzi o zmianę procentową dzienną WIG-u 20. No i kiedy po raz ostatni obserwowaliśmy tak dynamiczne wzrosty jak dziś? No ciężko tak naprawdę szukać takiego wybicia, bo choćby 28 września mieliśmy bardzo mocną sesję na WIG-u 20, wtedy wzrost o 3,8%. Wcześniej gdzieś również widzimy te zielone świece, natomiast przed programem też sobie sprawdzałem te świece i po raz ostatni, w zasadzie nie tyle po raz ostatni, co poprzednio WIG20 zyskiwał tyle co dziś lub więcej podczas sesji 6 kwietnia. Wtedy na zamknięciu WIG20 zyskiwał 4,95%, zatem no już kilka dobrych miesięcy tak naprawdę dzieli nas od tak mocnego wzrostu. Należy też pamiętać o sytuacji, w jakiej wtedy się znajdowaliśmy. Wtedy byliśmy może nie tyle w czasie wychodzenia z pandemii, co w trakcie korekty tego tąpnięcia na giełdach związanego właśnie z wybuchem pandemii, z pierwszymi zachorowaniami w Polsce, no i też z tymi rządowymi informacjami dotyczącymi wprowadzenia lockdownu w Polsce, więc jakby tutaj zupełnie inna sytuacja, bo wtedy można powiedzieć, że już wychodziliśmy po bardzo dynamicznych spadkach, natomiast no, w przypadku tej sytuacji, w której teraz się znajdujemy, ja w dalszym ciągu będę podtrzymywał to, co już powtarzam Państwu od dłuższego czasu, czyli fakt, że to wybicie, zresztą mówiłem o tym też dziś rano, w okolice 1630 punktów, w okolice obecnego oporu do niedawna wsparcia jest jak najbardziej w krótkim terminie możliwe, jednak w dalszym ciągu to nie świadczy o zmianie trendu. To może być wybicie korekcyjne, które gdzieś tam może zostać zanegowane w trakcie kolejnych sesji. Należy pamiętać o tym, że jutro, to jest w środę, będziemy mieć do czynienia z kolejnym wystąpieniem pana premiera Mateusza Morawieckiego, w którym mają zostać ogłoszone kolejne z ograniczeń. Jeden z posłów z partii Konfederacja dziś informował, że na takim zebraniu, w którym brał udział również premier, padły takie słowa, że najprawdopodobniej Bardzo możliwy jest całkowity lockdown już jutro ogłoszony, zatem będziemy obserwować wnikliwie też liczbę zachorowań, bo ta dziś dobrnęła do okolic ponownie 20 tysięcy, zatem ten spadek z niedzieli, z poniedziałku, to tak jak gdzieś tam też o tym mówiliśmy, mogliśmy się spodziewać tych niższych odczytów, natomiast wtorek i kolejne dni tygodnia aż do soboty to, przynajmniej patrząc na dane historyczne, były wzrosty liczby zachorowań, no i tak też najprawdopodobniej będzie działo się w tym tygodniu, choćby dziś czytałem taki artykuł jednego ze znanych epidemiologów, który powiedział, że te protesty, z którymi mamy do czynienia, mogą w kontekście 2-3 tygodni, patrząc w przyszłość, zwiększyć dzienną liczbę nowych przypadków zachorowań o około 5000. Oczywiście tych przypadków zdiagnozowanych, potwierdzonych, bo mówimy tutaj o przypadkach właśnie potwierdzonych przez wynik testu. Natomiast oczywiście najprawdopodobniej liczba rzeczywiście osób z koronawirusem jest zdecydowanie większa. No ale już jakby wracając do tematu, udało się dziś dobrnąć do poziomu oporu, do poziomu 1630 punktów. No i tutaj można powiedzieć, że możliwe są dwa scenariusze. Pierwszy pozytywny to podczas jutrzejszej sesji, bo najprawdopodobniej dziś już tego nie osiągniemy, będzie to wybicie z tego poziomu i próba wzrostów, kolejnych wzrostów, tak naprawdę trzeciej sesji z rzędu wzrostowej, wzrostu w okolice w pierwszej kolejności 1660 punktów mniej więcej, do poziomu do niedawna będącego poziomem wsparcia, teraz już poziomu będącego oporem. No i wybicie tego poziomu może już nawet skutkować wzrostami powyżej 1700 punktów, jednak no, ja byłbym ostrożny, bo po tak dynamicznych wzrostach może równie dobrze przyjść bardzo dynamiczny spadek i korekta właśnie tych wzrostach i ponowny test w krótkim terminie, test obecnego wsparcia, które niedawno świetnie się obroniło, wsparcia na poziomie 1500 punktów. Również pamiętam, że rano obiecałem komuś z Państwa na czacie analizę PZU. Zobaczmy, jak dziś wygląda, a w zasadzie nie tyle dziś, co jak wygląda w krótkim terminie wykres PZU po tych spadkach z marca bieżącego roku, gdzie kurs zanurkował w okolice 24 zł. Mieliśmy do czynienia z nieznacznym odreagowaniem, jednak jego skala była zdecydowanie mniejsza niż skala spadku i indeks w pierwszej kolejności po odrobieniu części spadków przebywał w trendzie bocznym, który mniej więcej na początku czerwca przerodził się w trend spadkowy, który jeszcze bardzo mocno przyspieszył w ostatnich tygodniach. Walory PZU spadły w okolice 20 zł, no i z tego poziomu, z okrągłego poziomu 20 zł nastąpiło odbicie, które już na ten moment ma dużą wymowę tak naprawdę, bo udało się zyskać walorom PZU około 15% od tego dołka odnotowanego podczas sesji 28 października. Wydaje się, że jest tutaj jeszcze troszeczkę miejsca do wzrostów, bo najbliższy opór to poziom, który gdzieś tam zatrzymał spadki na przełomie marca i kwietnia bieżącego roku, poziom w okolicach 24 zł, zatem mamy jeszcze jakieś 4-5% możliwości do dalszych wzrostów. No i na tym poziomie tutaj upatrywałbym już raczej takiego scenariusza bazowego, który będzie zakładał jakąś korektę po tych dynamicznych wzrostach i raczej spadek. Natomiast no też jakby przyszłość zweryfikuje moje słowa. Wracam do komunikatów na czacie. Tutaj pan Paul pisze o zerknięcie na spółkę Comp. Już wrzucam wykres, tylko nie wiem, czy będę miał tutaj na TradingView, więc za moment wrzucę z innej platformy, już sobie wrzucam. I zaraz powiemy coś więcej o walorach spółki Comp. Ok, już mamy Comp. Więc jeżeli chodzi o walory spółki, mamy tutaj wykres z ostatnich 12 miesięcy. W ostatnim czasie, w połowie października mniej więcej, obserwowaliśmy wyłamanie z bardzo istotnego poziomu wsparcia, kiedy kurs akcji spadł z okolic 50 mniej więcej 8, 59 zł. No i to był poziom wsparcia, który gdzieś był też trzymany podczas konsolidacji z przełomu kwietnia i maja bieżącego roku. No i wyłamanie tego właśnie poziomu wsparcia sprowadziło notowania spółki zdecydowanie poniżej dołka z drugiej połowy marca. Wtedy kurs spadł w okolice 57 zł, natomiast no, na początku listopada obserwujemy kurs w okolicach 52 zł. No i jest to poziom najniższy w tym roku. Natomiast patrząc nieco szerzej, po raz ostatni poziom nieco powyżej 52 zł obserwowaliśmy na walorach Kompa w pierwszych miesiącach 2019 roku, kiedy walory były w dynamicznym trendzie wzrostowym, no i zyskiwały z takiego dołka z końcówki 2018 roku, gdzie walory spadły poniżej 46 zł. Wydaje się, że w krótkim terminie możliwy jest spadek nawet w okolice 50 zł, w okolice poziomu, który stanowi o wsparciu, w okolice konsolidacji z początku 2019 roku. No i tam upatrywałbym w krótkim terminie właśnie takiego zatrzymania tych spadków i potencjalnej korekty wzrostowej i próby powrotu przynajmniej w krótkim terminie do wzrostów. Choć w ostatnim czasie nie obserwowaliśmy takiego trendu wzrostowego na walorach Kompa, przecież choćby nie licząc tego mocniejszego początku 2020 roku, no to później szybkie zejście właśnie w wyniku też tej paniki, tych spadków na rynkach związanym z pierwszą falą pandemii COVID-19, no i później gdzieś tam nie obserwowaliśmy jakichś znaczących ruchów, bo mimo że widzimy tutaj jakieś podbicie, no to trzeba pamiętać, że jest to, patrząc w ujęciu procentowym, skala ruchów gdzieś tam między tym szczytem właśnie z mniej więcej połowy roku, a poziomem właśnie konsolidacji jest to różnica na poziomie mniej więcej 7-8%, zatem no też widzimy, że skala zmian jest na walorach Kompa niezbyt duża. Patrzę dalej, co tutaj piszecie Państwo na czacie. Tutaj jest prośba o analizę spółki Quercus. Zobaczymy, czy zostanie jeszcze dziś chwilka. Jeżeli tak, to przejdziemy do spółki. No i teraz Tutaj możemy przejść, tutaj jeszcze jest słówko o wskaźniku RSI na WIG-20, może przy okazji, jak mamy tutaj już wykres, to od razu ten temat jakby przeanalizujemy. Jeżeli chodzi o wskaźnik RSI, patrząc w ujęciu sześciomiesięcznym, ten, jeżeli chodzi o 50-sesyjną średnią, oczywiście, bo mówimy o wskaźniku RSI, dobrze, ja się zagalopowałem, bo zawsze zaczynamy analizę od średnich kroczących. Natomiast jeżeli chodzi o wskaźnik RSI, ten podczas sesji 30 października, kiedy indeks spadł nawet przez moment poniżej 1500 punktów, wskazywał już zdecydowanie o poziomie wyprzedania, był nawet poniżej tego poziomu wskazującego na wyprzedanie, jeżeli chodzi o indeks, więc to też w jakiś sposób w krótkim terminie sugerowało korektę wzrostową. Teraz ta korekta z dwóch sesji, korekta wzrostowa, doprowadziła już wskaźnik RSI do poziomu w okolice 50 punktów. Jesteśmy mniej więcej po środku pomiędzy linią wskazującą na wykupienie, pomiędzy linią wskazującą na wyprzedanie, więc wskaźnik RSI można powiedzieć, że ma teraz wartość neutralną, która gdzieś tam nie sugeruje jakiejś zmiany w krótkim terminie, czy to wzrostów, czy to spadków. Godzina 17 wybiła, więc przenosimy się do analizy zamknięcia na WIG-20. No i z tego, co widzę, obserwujemy sesyjny szczyt na zamknięciu, jeżeli chodzi o kontrakty. Natomiast jeżeli chodzi o WIG20, jesteśmy raptem niecałą kilka dziesiątych punktu od sesyjnego szczytu. 1636 punktów plus 5% i 15 setnych zyskiwał na zamknięciu WIG20. Aż 4 spółki w gronie komponentów zyskiwały powyżej 10%. No i trzeba tutaj powiedzieć przede wszystkim o LPP, wzrost o 16%, Alior, JSW i CCC zyskiwały w okolicach 10 do 12%. Blisko 10% wzrostu były również walory PKN Orlen, które kończą dzisiejszą sesję praktycznie na dzisiejszym szczycie na poziomie 42 zł i 77 groszy, zatem bardzo takie solidne odbicie od poziomu 40 zł obserwujemy, choćby trzeba powiedzieć o dzisiejszym otwarciu na walorach PKN Orlen. Tam mieliśmy jeszcze poziom 39,20, więc brakowało nam trochę powyżej 2% do 40 zł. No a teraz już udało się o blisko 7% ten poziom, o mniej więcej 7% ten poziom 40 zł pokonać na walorach właśnie PKN Orlen. Patrząc na pozostałe komponenty WIG-20, obserwujemy również bardzo mocne wzrosty na walorach KGHM, SAN.pl, PGE, CD Projekt 365 zł, zatem na zamknięciu raptem 0,5% poniżej sesyjnego szczytu. Również PKO BP świetna postawa plus 6,5%. No i kolejne spółki zyskiwały już nieco mniej. Lotos, PKO, PZU czy Tauron zyskiwały w okolicach 3-4%. Dwie spółki kończyły dzisiejszą sesję na minusie. Trzeba tutaj wspomnieć Allegro minus 0,6% i Dino Polska, które zakończyło dzisiejszą sesję 1,1% na minusie, co stanowiło o kursie na zamknięciu na poziomie 224 zł i 20 groszy. Patrząc na cały rynek, na szeroki rynek, jeżeli chodzi o Zastal, tutaj jest to lider wzrostów na giełdzie papierów wartościowych na głównym rynku, bo tutaj nie mówimy o parkiecie New Connect. Zastal dziś na zamknięciu plus 21,7%, a kurs na zamknięciu wyniósł 28 zł. Również bardzo dobrze radziły sobie walory LPP, o których już wspominaliśmy. Zamknięcie nieco poniżej sesyjnego szczytu, natomiast wzrost o 15,8% sprawił, że LPP jest na drugim miejscu w gronie ponad 400 spółek notowanych na giełdzie papierów wartościowych, jeżeli chodzi właśnie o te największe wzrosty. Natomiast największe spadki obserwowaliśmy dziś na spółce Medical G, spadek o blisko 15%, Soho Dev minus 12%, Gobarto minus 11,3%. To spółki, które traciły najwięcej, wśród których spadki przekraczały 10%. Natomiast podsumowując całą sesję, 248 spółek z parkietu głównego GPW zyskiwało, 139 zakończyło sesję na 0 i 93 traciły na wartości, więc tutaj nieco powyżej połowy spółek zyskiwało na wartości, więc ten odsetek jeszcze nie do końca pokrywa się właśnie z tymi bardzo dynamicznymi wzrostami na giełdzie papierów wartościowych. Natomiast jak zobaczymy sobie już na udział w obrotach tych spółek rosnących i spadających, no to tutaj widzicie Państwo, pokazuję kursorem teraz zdecydowana większość na tym właśnie naszym pasku to spółki, które zyskiwały na wartości, one wygenerowały obroty przekraczające 1 215 000 000 złotych, natomiast te spadające wygenerowały obrót nieznacznie przekraczający 233 miliony złotych. No i jak o obrocie mowa, to od razu powiem o obrotach na giełdzie papierów wartościowych. Jeżeli chodzi o wig20, 1 231 milionów, jeżeli chodzi o szeroki WIG, 1 449 milionów złotych. Na giełdzie New Connect te obroty były dziś stosunkowo niskie, biorąc pod uwagę jeszcze poprzednie sesje i taki odsetek, ich udział jakby w porównaniu z obrotami na szerokim rynku, obrót wyniósł, jeżeli chodzi o New Connect Index, 72 miliony złotych. Patrząc na komponenty mWIG 40, liderem wzrostów mBank plus 13% ponad, zatem mamy odbicie od dna, powiedziałbym, bo przecież walory mBanku dziś na otwarciu były wyceniane po 120 zł, a jeszcze wczoraj na zamknięciu po 116,60. Ostatnio obserwowaliśmy kolejne z sesji na sesji historyczne dołki na walorach mBanku, również ING BSK dziś plus blisko 10%, Kruk zyskiwał powyżej 9%. Najgorzej radziły sobie walory Ten Square Games i Kernel, które traciły kilka dziesiątych procenta, zatem jedynie 2 z 40 spółek z mWIG-u 40 traciły na wartości. Patrząc na Komponenty SWIG 80, liderem wzrostów walory INC plus blisko 12%, kurs na zamknięciu 7 zł i 12 groszy. No i przy okazji chciałbym Państwa już teraz zaprosić na jutro na godzinę 14:30, gdzie będę miał przyjemność rozmawiać z panem prezesem spółki INC. Rozmowa w pierwszej części będzie to kilka takich podstawowych pytań dotyczących bieżącej działalności spółki, planów rozwoju, no i też wpływu pandemii na działalność spółki. Natomiast kolejna część to już będzie tak zwany czat inwestorski, czyli będziecie Państwo mogli na żywo zadawać swoje pytania na kanale YouTube. No i ja te pytania będę odczytywał panu prezesowi. Pan prezes będzie na Państwa bezpośrednio pytania odpowiadał. Zachęcam do udziału. Oczywiście można już transmisję znaleźć na kanale Comparic Rynki. Można już się zapisać, ustawić sobie powiadomienie, żeby nie przeoczyć jutrzejszej transmisji. Więc INC liderem wzrostów w gronie SWIG 80, natomiast najgorzej radziły sobie walory Medical G, o których już wspomniałem, minus 14,5%. Idziemy dalej. Teraz spojrzenie na New Connect. Liderem wzrostów G-Energy plus 17%. Świetnie radził sobie również Columbus, Photon Energy. Zatem widzimy, że dziś spółki fotowoltaiczne, można powiedzieć, liderami wzrostów na tej małej giełdzie, na zapleczu GPW. Tutaj gdzieś pomiędzy nimi znalazły się walory Pure Biologics, które zyskiwały na zamknięciu 11,6%. Natomiast nieco gorzej radziły sobie walory Bioplanet, Bloomerang, BPC czy Letus. Były to spadki w okolicach 4, 5, a nawet 6% w przypadku Bioplanet. Przy okazji chciałbym też przypomnieć Państwu, że dziś o godzinie 14:30 rozmawiałem z panem prezesem spółki Jujubee, spółki gamingowej, która 5 listopada wydaje nową grę, wydaje grę Real Politics 2. Zachęcam do obejrzenia mojego wywiadu. Oczywiście jest on dostępny na platformie, na kanale YouTube Comparic Rynki. Zachęcam do obejrzenia. Też przypominam o tym jutrzejszym wywiadzie. No i przy okazji chciałbym też zachęcić Państwa do obejrzenia dzisiejszej debaty przedwyborczej, która rozpocznie się już niedługo po moim programie, bo o godzinie 17:30 mam tutaj podgląd, zostało 21 minut do rozpoczęcia debaty. Zapraszamy do aktywnego udziału w tej debacie. Można oczywiście zadawać pytania na czacie, na kanale YouTube. Uczestnikami przedwyborczej debaty będą pan Karol Wenus, pan Adam Drozdowski, pan Paweł Klimkowski. Natomiast spotkanie poprowadzi pan Michał Stanek. Serdecznie zachęcam do udziału. No i to chyba tyle. No to a właśnie, jeszcze jedna sprawa, bo o tym mieliśmy też porozmawiać. Już wrzucam sobie tę tabelę. Mianowicie chodzi o debiut na giełdzie papierów wartościowych Canal Plus Polska. Pamiętam, że dziś rano mówiłem o tym, że nieco wspomnę o tym właśnie dziś podczas zamknięcia, więc jutro rusza przyjmowanie zapisów od inwestorów indywidualnych na akcje spółki Canal Plus Polska. Zapisy będą prowadzone w wybranych domach maklerskich, wybranych biurach maklerskich. Natomiast już dziś ruszył proces budowania księgi popytu wśród inwestorów instytucjonalnych. 10 listopada będzie mieć miejsce ustalenie ostatecznej liczby akcji oferowanych w ramach oferty. Natomiast od 10 do 13 listopada będzie mieć miejsce przyjmowanie zapisów na akcje od inwestorów instytucjonalnych. Do 17 listopada będzie mieć miejsce przydział akcji oferowanych, natomiast zakładany debiut Canal Plus na giełdzie papierów wartościowych będzie to okolica 23 listopada 2020 roku. W ramach oferty akcjonariusze oferują do 21,6 miliona złotych akcji, natomiast cena jednej akcji została ustalona na poziomie 60 zł za akcję, więc jeżeli ta cena i ta ilość akcji zostałyby utrzymane na tych poziomach i na otwarciu walory byłyby załóżmy na zero, kapitalizacja giełdowa Canal Plus Polska wyniesie w okolicach 12-13 miliardów złotych, więc no już można powiedzieć, że Canal Plus Polska będzie się wpisywał gdzieś tam w tę drugą część komponentów WIG-u 20. Na teraz to tyle. Bardzo Państwu dziękuję za obecność, za uwagę, za wszystkie komentarze. Tutaj jeszcze pytanie, do jakiego indeksu wejdzie Canal Plus. Jeszcze nie mam takiej informacji, jak tylko taką informację będę miał, oczywiście przekażę Państwu komunikat. Także słyszymy się o godzinie 8 jutro. Zaczyna Max Bączkowski program Poranek z rynkami. Następnie ja o godzinie 8:45 już spotkam się z Państwem na żywo, aby przeglądać komunikaty giełdowe i później analizować na żywo otwarcie na GPW. Pozdrawiam i do usłyszenia.